Nie jest też tajemnicą, że rozstałeś się ze swoim partnerem, też tancerzem, Jakubem Pursą, ale wiem, że to najpierw się wydarzyło, a potem kontuzja, tak?
Tak, dokładnie. Najpierw nasze drogi się rozeszły, a potem doznałem kontuzji. Więc nieszczęścia chodzą parami. <laughs> Albo może szczęścia. Nie <laughs> wiem.
Zależy, jak na to spojrzeć, nie?
Jak na to spojrzeć, no. Są plusy i minusy każdej sytuacji. Ja właśnie chcę raczej patrzeć na te pozytywy i bardziej skupiać się na tym.
Wy poznaliście się tak naprawdę w Tańcu z Gwiazdami, właśnie tutaj tańcząc w produkcji. Ten program chyba budzi w tobie taki duży sentyment, co?
Ogromny. Po pierwsze, sam format i program był moim wymarzonym. Od dziecka o tym marzyłem, z rodzicami oglądałem Taniec z Gwiazdami, więc pojawienie się tutaj, na tej scenie, na tym parkiecie, to już było spełnienie moich marzeń. Udział w tym programie tak naprawdę też odmienił moje życie. Rozwinąłem się też na innych płaszczyznach i tak naprawdę od razu jak przyjechałem do Warszawy, to właśnie poznałem Jakuba, więc ta relacja miała też dla mnie jakieś takie szczególne znaczenie, bo był w tym momencie, w którym zmieniało się totalnie moje życie. Ja się tutaj przeprowadziłem z Trójmiasta, z Gdańska, więc same zmiany w moim życiu, gdzieś on był przy tym wszystkim, więc myślę, że to też tworzy pewien jakiś sentyment, a już do programu w ogóle mam sentyment, no bo tak jak wspomniałem, wszystko się odmieniło. <laughs> Za sprawą tego, że się tutaj pojawiłem.
Tak. A czy jak właśnie Kuba się dowiedział o twojej kontuzji, to on ci napisał jakieś słowa wsparcia albo cię odwiedził?
Tak. Zapytał, co się wydarzyło i czy potrzebuję jakiejś pomocy, czy może mi pomóc w jakiś sposób, nie wiem, zakupy zrobić, więc otrzymałem taką wiadomość.
Czyli rozstaliście się po prostu w zgodzie.
Oczywiście, no jesteśmy oboje dorośli, nie chcemy tutaj prowadzić jakiegoś przeciągania liny, obrzucać się błotem. Spędziliśmy ze sobą wspaniały czas, dla mnie to był ważny czas. Byliśmy dla siebie przez ten okres ważni, więc no trochę chyba niefajnie byłoby nie docenić tego wszystkiego i teraz nagle, wiesz, wyciągać jakieś rzeczy. No nie, no nie ma sensu. Wiesz, po co zadawać sobie jakieś kolejne rany? Myślę, że już każdy z nas w tym wieku po poprzednich relacjach ma ich mnóstwo, więc niech te wszystkie rany na serduchu się goją, nie dodawajmy sobie, bo i po co, każdy z nas chce być szczęśliwy, chcemy iść dalej i stworzyć inne wspaniałe, szczęśliwe relacje, zarówno z kimś innym, jak i w ogóle ze samym sobą, bo myślę, że to jest fundament wspaniałego, szczęśliwego związku, zbudowanie najpierw stabilnej relacji ze samym sobą, życie w zgodzie ze sobą, pokochanie swojego życia i dopiero wtedy możemy kogoś do tego życia zapraszać i tworzyć coś nowego z kimś.
Ten wasz związek był też dosyć medialny, no bo zrobiliście na przykład też okładkę, więc czy z perspektywy czasu żałujesz tej medialności waszego związku, że jednak pewne rzeczy mógłbyś zachować dla siebie, czy jednak uważasz, że dobrze stało się, jak się stało?
Staram się godzić z tym, co przynosi mi los, co przynosi życie. Już w jednym wywiadzie powiedziałem, że żałuję tej medialności, ale tak naprawdę doceniam to, ile dzięki temu też zyskaliśmy, ile wspaniałych rzeczy się wydarzyło. Więc nie mogę do końca powiedzieć, że to wszystko jest na złe. Po prostu ta relacja wyglądałaby inaczej, gdyby nie była medialna. Ja już się tego nauczyłem. Jak już powtarzałem w innych wywiadach, prawdziwe szczęście nie potrzebuje publiczności. Dla mnie to jest nauczka na przyszłość, żeby bardziej chronić swoją prywatność, żeby skupiać się na emocjach, uczuciach, które są prawdziwe, które są między nami w czterech ścianach, a nie po prostu, które mają wspaniale wyglądać na zewnątrz.
Czy Michał Kassin jest gotowy na nową miłość?
Ciężko powiedzieć, powiem, że <laughs> minęło parę tygodni, ja sobie poukładałem to w głowie, układam wciąż, nie zamykam się, jestem otwarty na to, co przyniesie los, na jakieś nowe kontakty, ale nie mam takiego parcia, że muszę od razu znaleźć sobie nowego partnera. Nie, niech to wszystko się po prostu toczy w swoim tempie, co ma być, to będzie. Ja uważam, że ta miłość taka najprawdziwsza przytrafi się w najmniej oczekiwanym momencie. Może być tak, że za chwilę wyjdę ze studia i po prostu się przewrócę przez kogoś, w kim się zakocham. Ale myślę, że jak bardzo będę tego chciał, to to się nie wydarzy. Przynajmniej tak było właśnie z moją poprzednią relacją, ostatnią, że poznałem swojego byłego partnera w momencie, w którym powiedziałem sobie, że jadę do Warszawy, do pracy, nikogo nie chcę poznawać, usuwam wszelkie, nie wiem, aplikacje randkowe i po prostu skupiam się na pracy i w momencie, kiedy zapadła ta decyzja, to tak naprawdę kilka dni później poznałem na żywo właśnie Jakuba.